Poprzedni sezon najlepszy w wykonaniu Rozwoju Katowice w całej historii. Niedługo wznawiają rozgrywki drugiej ligi. Czy ten nadchodzący sezon będzie jeszcze lepszy niż poprzedni?
Zobaczymy, jest troszkę inna liga, mieliśmy inne cele w zeszłym sezonie. Faktycznie w tej chwili jest Rozwój w najwyższym punkcie swojej historii. Jesteśmy, no jakby tak liczyć, 49. drużyną w kraju, ale poprzedni sezon był bardzo ciężki z tego względu, że na 18 drużyn tylko pierwsza ósemka swoje cele osiągnęła. No w tej chwili liga jest bardzo wyrównana, widać, że drużyny się bardzo mocno zbroją. No, 4 drużyny spadają. Nie będzie na pewno tak nerwowego sezonu, ale widać, że ta liga będzie bardzo wyrównana i na wysokim poziomie.
Jest pan ciekawy tego, jak będą te rozgrywki wyglądały? No bo w końcu niby ten sam poziom rozgrywek, a połowa drużyn dojdzie takich, z którymi nie mieliście wcześniej do czynienia.
Tak, na pewno jestem ciekawy tej konfrontacji z poprzedniego roku grupy wschodniej z zachodnią. Niewiele wiemy o tych przeciwnikach, aczkolwiek graliśmy dwa mecze pucharowe z drużynami, które w poprzednim sezonie grały w tej grupie wschodniej. No na razie wyszliśmy zwycięsko z tych obu konfrontacji, ale te drużyny, które zostały, to są na pewno, nie ma żadnej przypadkowej drużyny w tej chwili w tej drugiej lidze i z niecierpliwością czekam, jak to się będzie układać.
Wspomniał pan o zbrojeniach drużyn. Pana drużyna też się wzmocniła i to chyba dość poważnie.
Ja bym powiedział tak, że jesteśmy na lekkim plusie, bo też kilku czołowych zawodników od nas odeszło i może nie jest to u nas rewolucja, ale pewna forma dopływu świeżej krwi. Mamy przede wszystkim Tomka Wróbla i Przemka Belle, którzy w tej chwili są no, bardzo blisko grania i są tak, z takimi postaciami wiodącymi w drużynie. Jest Karol Króliczek, jest Soliński. No to są ludzie, którzy na pewno też nam pomogą. Jest jeszcze kilku młodych zawodników, których doszło. Tak, no na tą chwilę oceniam, że jesteśmy na lekkim plusie, jeżeli chodzi o poprzedni sezon, a ten porównując skład, ale to wszystko zweryfikują mecze i liga.
CV Tomasza Wróbla jest no zdecydowanie najbardziej imponujący ze wszystkich graczy. To może być taki lider zespołów w nowym sezonie.
Na pewno Tomek pretenduje do takiego miana, jest zawodnikiem, który ma bardzo duży autorytet u nas w szatni, jest zawodnikiem, który podpowiada dużo, który w czasie trudnych momentów na meczu potrafi wziąć ciężar gry na swoje barki. Tomek część swojej kariery grał jako prawy pomocnik, u nas będzie grał na pozycji numer 10, także to też jest jakieś ciekawe wyzwanie dla niego. Bardzo na niego liczę i to widać, że to będzie wiodąca postać i w drużynie, i w naszej lidze.
Początek rozgrywek macie dość ciężki. Najpierw Siarka Tarnobrzeg, zdaje się, potem ROW Rybnik. Czy te dwa mecze już pokażą mniej więcej miejsce rozwoju tutaj w lidze?
No ja bym tak nie powiedział. Oczywiście jest bardzo ciężki początek. Trzeci mecz też, tak jak pan powiedział, te dwa mecze się zgadzają. Trzeci mecz gramy ze Stalową Wolą, która też jest czołową drużyną Grupy Wschodniej. No ale tak jak mówię, tu nie będzie łatwych drużyn, nie będzie łatwych meczy.
Czy te dwa mecze coś pokażą? Ja uważam, nie no, sezon jest bardzo długi. Jeżeli byśmy te mecze wygrali dwa, to oczywiście będziemy bardzo szczęśliwi, ale to nie znaczy, że myśmy już swoje cele osiągnęli. Tak samo jeżeli by miało być odpukać w drugą stronę, to też nie jest jakaś katastrofa, ale nastawiamy się na zwycięstwa, jedziemy zarówno do Tarnobrzegu, jak i u nas chcemy z Rybnikiem wygrać. A myślę, że oceniać to możemy gdzieś pierwsze oceny na końcu rundy przynajmniej.